Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Klubie Dziennikarzy Pod Gruszką i zaprosić na wieczór autorski pani Barbary Judyty Szczepańskiej.
Dobry wieczór Państwu. Mamy dzisiaj wyjątkową okazję, ponieważ będziemy promować kobietę narożną, ale której autorka jest kobietą nieprzewidywalną i nieostrożną. Okazało się, że ja też. I trochę szaloną, prywatnie bardzo dowcipną, niezwykle uroczą. Barbara Szczepańska-Judyta, znana w Krakowie poetka, autorka scenariuszy, tekstów literackich, prozy, poezji, musicali, no i również wokalistka. A wykształcenia architektka, która została artystką, opublikowała sporo, sporo tomików poetyckich, bo 6 tomików wierszy, których tytuły pozwolę sobie przytoczyć, ponieważ one są znaczące, one już wprowadzą atmosferę dzisiejszego spotkania i to są takie tomiki jak Salon Gier Miłosnych, Kochankowie Wiedźmy, Amoralne Dzielnice, Miasto Pożądań, Miłość i inne okoliczności łagodzące, Równanie z trzema nieświadomymi mężczyznami, czyli burzliwe życie małej Pi i małej Mi. Oprócz tego zbiór opowiadań, który też ma tytuł znaczący, Świat jest pełen mężczyzn, no i ostatni wybór, Kobieta narożna. No i teraz moim zadaniem było również przedstawienie wydawcy, który już tutaj się wystąpił przed Państwem. Fundacja Duży Format wydała ponad 150 książek. Cieszę się bardzo, że książka Basi tam wyszła, bo ja bardzo, bardzo też jakby promowałam ten maszynopis, żeby on mógł się ukazać.
Zanim jeszcze moja część udziału w tym spotkaniu dobiegnie końca, pragnę przeczytać jeszcze jedno krótki fragment opowiadania Naturalne piękno. No to jak, mistrzu? Wiesz, że nasze argumenty są szybkie i niezawodne, podsunął mu ten z blizną rewolwer pod sam nos. Kumasz, koleś? Dajmy mu szansę, zaśmiał się drugi. Widzisz, jak się trzęsie, jeszcze się porobi, a jest nam potrzebny. No to jak? Zwrócił się do reżysera. W tym momencie Roman doznał olśnienia. Popatrzył w kierunku młodych z reklamy, również przerażonych jak on. Gangster z blizną zdążył właśnie zdjąć plastry z ust młodych więźniów i nawet rozluźnił im związane ręce. Zauważył też, że dziewczyna dyskretnie uśmiechnęła się do gangstera. Ten podszedł i pocałował ją w usta. <laughs> Nie była zaskoczona.
Nagle spokojny dotąd chłopiec wyrwał gangsterowi spluwę i wystrzelił. Teraz reżyser wiedział, co będzie dalej. Zrobiło mu się słabo. Zauważył, jak krew spływa mu po lewym ramieniu. Ale była to krew gangstera z blizną, który opierając się o niego zsunął się na ziemię. To jeszcze nie była jego krew, ale zauważył, że drugi gangster zamiast spluwy trzyma komórkę i nakręca filmik. Jego smartfon miał nietypowy kształt. Dziewczyna wciąż się uśmiechała, tym razem do Romana. Nie mogą mnie wytrącić z toku myślenia, pomyślał i mobilizował się dalej, pracując wyobraźnią. Przypominał sobie po kolei wykreślone sceny i szybko nanosił nowe poprawki, odsuwając wciąż na dalszy plan postać narratora, którym był on sam w tamtej wersji filmu.
Bardzo dziękujemy za to wprowadzenie w atmosferę twórczości Barbary Szczepańskiej Judyty, która jest dość specyficzna, rozpoznawalna. Będziemy tutaj dzisiaj rozmawiać. Oczywiście widzę, że nie będzie to zbyt dużo czasu. Ja postaram się króciutko zrobić takie wprowadzenie do tej książki, którą właściwie widzę po raz pierwszy. Chyba się świeżo ukazała, prawda? Jeszcze jest ciepła, nawet prawie gorąca, jak te opowiadania niektóre, które znajdują się tutaj w środku. Proszę zobaczyć. Kobieta narożna, zbiór kilkunastu krótkich prós, które są, można by powiedzieć, takie trochę groteskowe, trochę absurdalne, troszkę surrealistyczne. Oczywiście jakaś prawda życiowa tam jest zawarta. Czy chcesz skontrować od razu? Bo widzę, że bierzesz, Basiu, mikrofon.
No nie, to tam jest też kryminał.
Ach, kryminał, no więc tak, bo ja jeszcze o czarnym humorze nie powiedziałam.
Tam jest też thriller. No tak.
Jest thriller, bardzo dużo, może to tak by zabrzmiało źle, inaczej to sformułuję, takie podszyte erotyzmem. Powiedziałabym, że pierwiastek kobiecy odgrywa tutaj zdecydowanie ważniejszą rolę, ale jest to książka dla obojga płci i ja myślę, że tutaj męskie oko i ucho może sporo, sporo z tych tekstów wyczytać, sporo dowiedzieć się o kobietach. Rozgrywają się tu przede wszystkim, no po prostu chyba tak należy powiedzieć, scenki damsko-męskie, które być może inspirowane codziennym dniem, ale przetworzone w wyobraźni autorki i opowiadane z humorem, tak jak już tu powiedziałyśmy, często, często czarnym, ale zawsze ciepłym, zawsze, zawsze życzliwym. Nawet tu są takie sytuacje, że Ta potrzeba miłosna, mówię tutaj o tej erotycznej warstwie, jest tak w bohaterkach, żarzy się, żarzy się tak gorąco, że jest w stanie podpalić świat, co się w jednym opowiadaniu dzieje. Jeszcze tu należy zwrócić uwagę na to, nie wiem, czy będziemy o tym rozmawiać już tutaj w formie właśnie z Państwem, którzy również oglądają to zdalnie. Bardzo wiele takich intertekstualnych odniesień do filmów, do piosenek, znanych szlagierów. Właściwie to wszystko tworzy taką miksturę i taki komiczny świat na opak. Można by powiedzieć, że ta kobieta narożna o tytule, to jeszcze będziemy rozmawiać, prawda? Bo to jest bardzo wieloznaczna metafora, z którą myślę, że każda kobieta może się utożsamiać na bardzo różnych etapach swojego życia. A w tych opowiadaniach, jak będą je Państwo czytać, nie ma żadnych jednoznacznych puent. Właściwie kończy się coś, urywa i gdzieś otwiera horyzonty interpretacji dla czytelnika i dla czytelniczki. Niewątpliwie widać tutaj no, bardzo rozbujałą fantazję autorki, ogromną wyobraźnię i to pokazywanie rzeczywistości w takich bardzo powykrzywianych, ale takich powykrzywianych zabawnie lustrach. To tylko takie krótkie wprowadzenie, bo jeszcze pewnie będziemy rozmawiać, a bardziej od tego, co ja powiem, myślę, że Państwo by chcieli posłuchać fragmentów z tej książki, ale już tym razem w wydaniu autorki. Bardzo prosimy Basiu o przeczytanie.
Teraz dobrze. Tytuł. Dama w ramach. O słodka perwersjo, westchnęła hrabina, opuszczając złocone, rzeźbione ramy i poprawiając wrzynające się w uda czarne atłasowe podwiązki, które musiała lekko wyszarpywać, bo przylgnęły zbyt mocno do ostatniej warstwy farb olejnych. Mogę sobie teraz tylko pomarzyć. Naprawdę nie ma już takich mężczyzn, nie pomnę hrabiów i książąt, ale też tych uroczych, nieokrzesanych kamerdynerów i lokajów zawsze gotowych do usług. Na nich w każdych okolicznościach mogłam liczyć, w biegu, na koniu, czy w małej łódce płynącej po stawie, gdy okrywali moje ciało nenufarami, wyznając dozgonną miłość. Pocałunki, nenufary i cudowne łaskotanie delikatnych ważek, a potem drogie pierścionki i kolie z diamentami i darowane hojnie małe pałacyki i dwory ze służbą.
Na to wspomnienie przez jej ciało przeszedł rozkoszny dreszcz, ale po chwili uspokojenia z wdziękiem właściwym jej pochodzeniu i klasie zsunęła się po ekspozycyjnej ścianie i stając na posadzce o mało co nie wpadła na sędziwego, wiecznie zakatarzonego kustosza muzeum, którego pochylona sylwetka bardziej pasowałaby do galerii figur woskowych niż miejsca, w którym przebywał. Na szczęście spał on najspokojniej i mogła wykonywać swój plan. Drugi fragment. Kobieta narożna. Fragment tym razem nie początek, tylko środek. Dzisiaj mamy ćwiczyć nowe arie z opery Zdobywcy Bieguna i brakuje basów do pieśni Eskimosów, zawołała, ale chyba już nie słyszał. Co miała robić? Starała się działać bez emocji. Była sobota. Dzień, na który tak czekała po wyczerpującej pracy na poczcie. Chodziła po pokoju i nawet nie chciało się jej śpiewać tych różnych pięknych arii. A dotąd zawsze śpiewanie klasyczne poprawiało jej nastrój. Na próbę chóru oczywiście zamierzała pójść. W końcu miała szansę na solową pieśń kobiety zamrożonej, bo taką według libretta znaleziono pod śniegiem w okolicy bieguna. Wszystko oczywiście dobrze się skończyło. Lubiła takie historie, była bardzo wrażliwa. A może zgłosi się na jakiś casting do telewizji i wyrwie z tego miasteczka? Pójdzie w świat, gdzie będzie mogła śpiewać tam, gdzie są wielkie sceny i wielkie poczty z dużymi okienkami nadawczymi, bo innej pracy sobie nie wyobrażała. Podeszła do rogu stołu, aby jak zwykle usiąść na nastawionym krześle i pomyśleć.
Dziękuję bardzo. To może zaczniemy rozmowę właśnie od tego ostatniego zdania, właściwie pytanie o tytuł książki, Kobieta narożna. No tak, dawniej to się mówiło, że panienkom, żeby nie siadały na rogu stołu, ponieważ nie wyjdą za mąż.
No właśnie.
Czyli kobiety narożne, z tego wniosek, popełniały fatalny błąd. Wiadomo też chyba, kim jest stojąca na rogu pani, zwłaszcza jeżeli w pobliżu znajduje się latarnia. Zatem tych skojarzeń mamy tutaj sporo, ale jakie sensy ci chodziło? Jeśli można zadać takie pierwsze pytanie, bo może też taka narożna to nieprzewidywalna i nieostrożna.
Właściwie to wszystko to, co powiedziałaś.
No.
A poza tym, jeśli chodzi o te panie, które siadając na rogu potem nie wychodziły za mąż, ale może w jakiś sposób sobie rekompensowało w swoim bujnym życiu właśnie też. O, na przykład. A poza tym, lubię słuchać instrumentu, który się nazywa rogiem. Też bardzo.
To też mam takie skojarzenia muzyczne. No może by się Wojtek coś wypowiedział. No właśnie. Także chciałabym, żeby to było wieloznaczne, bo ja mówię, że moja wyobraźnia biega po różnych rejonach i tak mi podsuwa pewne skojarzenia. Chociaż powiem szczerze, że moja koleżanka ze studiów, która jest scenografką, tak mi się kiedyś pożaliła. Jak dowiedziała się, że mam taki tytuł książki, mówi tak: wiesz co, to ja jestem taka kobieta narożna, powiem szczerze, bo czekam, że mi ktoś zaproponuje, żebym wreszcie kostiumy zaprojektowała czy scenografię. I tak czekam i czekam jak ta na rogu.
No to też takie, troszkę też takie uprzedmiotowienie kobiety, bo się tak kojarzy z kanapą narożną, prawda? No więc jakimś nie, tytuł jest szalenie intrygujący, ciekawy. O co jeszcze chciałabym Ciebie zapytać? Tak jak już na początku powiedziałam, bardzo dużo jest w tych tekstach takiego dialogu z przestrzenią kultury, prawda? Dla niektórych może wszystko jest czytelne, ale to oczywiście robisz to czasem bardzo subtelnie, czasem w sposób bardzo jednoznaczny. I jeśli można zapytać o to, czy czerpiesz pomysły, bo właściwie powinnam zadać dwa pytania, prawda? Skąd czerpiesz pomysły? Czy przypuszczam, że podglądając życie, ale z którego później jakby no, transponujesz go właśnie w takie historie, które daleko odbiegają od życiowego prawdopodobieństwa, mówiąc w sposób najprostszy, ale ja mam też takie wrażenie, że ty sporo czerpiesz ze świata kultury. Właśnie co ciebie inspiruje?
Tak.
Czy to jest, albo może inaczej, co jest ważniejsze, prawda? Która inspiracja?
To znaczy na pewno filmy bardzo mnie inspirują. Hitchcock, Almodovar. I powiem szczerze, że pewne sceny mi siedzą, że tak powiem, w mojej głowie i zaczynam pisać i nagle błysk. Wchodzę w tą scenę, wychodzę z niej. No nie wiem, to jest jakaś podświadomość, która decyduje, że coś takiego stworzę. A poza tym, tak jak ty mi kiedyś powiedziałaś, wymyślam bohaterki, a potem one mnie prowadzą dalej.
Masz chyba taką filmową wyobraźnię, to znaczy mam takie wrażenie, albo teatralną, prawda, że jak gdyby te opowiadania to są pewne scenki i ja przypuszczam, że można by je świetnie zagrać na scenie, no niekoniecznie tylko w formie musicalowej, prawda, ale właśnie w formie takich wystawianych, krótkich, nie wiem, scenek, jednaktówek, to może za dużo powiedziane, ma to ogromny taki potencjał dramatyczny, ale właściwie komiczny.
Tak. O, tak. Tak.
Może to nie wybrzmiewa w tych tekstach, jak Państwo usłyszeli, ale myślę, że jak przeczytacie całą książkę, całość, to rzeczywiście niektóre fragmenty są Rzeczywiście szalenie zabawne, po prostu dowcipne i takie, właściwie <laughs> może to jest złe określenie dla książki, ale ta książka oprócz pewnych takich walorów ambitnych, co może dla wydawcy jest ukłonem, może też dlatego zdecydował się ją wydać, jest też taką, przepraszam, lekką literaturą do czytania, która sprawia przyjemność, która nie obciąża za bardzo, że tak powiem, jakimiś głębokimi refleksjami intelektualnymi, ale która jest po prostu interesująca, prawda?
Całość.
Czyli właściwie takie, powiedziałabym, taka przestrzeń literacka, która daje pewnego rodzaju oddech po innego typu lekturze.
Tylko taki jeszcze kawałeczek jeden przeczytam.
Aha, dobrze.
Prezydent, znaczy jeden z moich ulubionych opowiadań, bo mam swoje mniej ulubione, bardziej ulubione.
Pozwolą Państwo, że jeszcze przeczytam. Dobrze.
Tytuł
To jest niebezpieczny tytuł.
no właśnie, prezydent, no właśnie, ale dlatego przeczytam. O, ja się nie boję, braci Rojek. Cytat z Marilyn Monroe. Lepiej być absolutnie niedorzecznym niż absolutnie nudnym. Prezydent. Siedzę obok mojego prezydenta, a właściwie mnie nie ma. Nie jestem ani jego asystentką, ani oficjalną kochanką, bo jest zaburzony seksualnie. Owszem, dotykał mnie tam, gdzie trzeba i gdzie nie trzeba, za to zrobił to, co trzeba i nie trzeba. Załatwiłam dzięki niemu wiele niecierpiących zwłoki spraw. Ustawiłam swoją liczną, wielodzietną rodzinę, bo prezydent jest hojny i lubi takie rude, wszędzie z kilkoma piegami na nosie i lewym pośladku. Ale też coś zrobiłam dla świata. Pomogłam głodującym pawianom z Afryki, zapobiegłam aborcji z plemieniu Mlaskotów, napisałam biografię prezydenta wyssaną z jego ust na użytek kampanii wyborczej, związanej z ochroną jadalnych glonów i uratowałam przed farbowaniem na czarno-białe niedźwiedzie. Uwielbiamy oboje przebierać się. Ja jestem czerwonym kapturkiem, on wilkiem. Albo ja jestem królewną Śnieżką, a on jurnym krasnoludkiem. Odtwarzamy też Gwiezdne Wojny. Ja robię gwiazdę, a on wojnę. A co się wtedy dzieje? Trudno opowiedzieć w kilku słowach. Wtedy uciekamy w najciemniejsze zaułki miasta i szlejamy się na chodnikach, klombach, latarniach i balustradach. Mój prezydent zostawia w pałacu prezydenckim swojego sobowtóra na wszelki wypadek, gdyby ktoś planował zamach. Ma też kilka podręcznych manekinów. Potem idziemy do jakiegoś hotelu na uboczu i wieszamy na drzwiach tabliczkę. Nie przeszkadzać. Jestem z nim, ale też obok niego. Mam swoje bujne życie erotyczne, ale o tym na razie nie powiem.
Dziękujemy.